Cześć! Dzisiaj Was przeniosę do egzotycznej kuchni. Przygotujemy moją wersję domowej pasty curry. Od czego musimy zacząć? Musimy podprażyć przyprawy. Jest to kmin rzymski, kolendra, czarny pieprz. Przypominam Wam, że dokładną listę składników znajdziecie w opisie filmu poniżej. W oryginalnej wersji do pasty curry dodaje się liście kafiru. Ja zastąpię to czymś innym. Poczekajcie, to zobaczycie. Podprażenie przypraw sprawi, że uwolnią się z nich olejki eteryczne. To bardzo prosty przepis. Wystarczy tylko zmiksować składniki. Potrzebuję tutaj szalotkę, imbir. Obiorę go łyżeczką. W tym przypadku imbir zastępuje mi galangal, bardzo popularną przyprawę kuchni azjatyckiej. Następnie dodam skórkę z cytryny i z limonki. Ta skórka właśnie zastąpi mi liście kafiru, które wspominałam. Jeżeli chcecie poznać zupełnie inny, nietypowy smak pasty curry, wystarczy, że te składniki podpieczecie. Coś zupełnie innego. Teraz dodaję papryczkę chili. W przypadku zielonej pasty curry używamy zielonych papryczek. Czerwonej pasty curry czerwonej. Tutaj dodałam kurkumę, która zabarwi wszystko na piękny żółty kolor. Teraz moje przyprawy. Trawa cytrynowa. Muszę ją nieco zmiękczyć, drobno posiekać i dodać do pozostałych składników. Siekając tą trawę, <laughs> przypomniał mi się Karol <laughs> i jego przepis na warzywne curry z kiszoną cytryną. Dziwnie to brzmi, ale rozumiecie, o co chodzi. I teraz jeszcze sól i olej. I zaraz całość zmiksuję. Jestem ciekawa, do czego wy wykorzystalibyście taką pastę curry w waszej kuchni. Napiszcie w komentarzu, może się zainspirujemy. Miksuję tak długo, aż ze składników powstanie charakterystyczna pasta. Zobaczcie, jaki piękny kolor nadała kurkuma. Kurkuma nazywana jest również przyprawą życia. Tak wygląda moja domowa wersja pasty curry. Jeżeli wykorzystacie jakikolwiek z naszych przepisów, oznaczcie nas na Instagramie hashtagiem Kuchni Lidla. A ja żegnam się z Wami, bo zobaczymy się znowu na pewno w poniedziałek, środę albo piątek o godzinie szesnastej. Więc idę myśleć, co tam dla Was przygotować. Pa!